Ewa Zając, dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Wojciech Janicki, dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
I Paweł Tur, Centrala 57, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Państwo pozwolą, że zachowam się zgodnie z obowiązującymi zasadami. Nie będziemy pytać najpierw kobiety, tylko najpierw Gwiazdora.
Pawła.
O,
Pawła, tak.
A więc takie są zasady, dobrze.
Gwiazdora.
dobrze.
Same tego chciałyście.
Rozumiem.
Paweł, wygraliście z Centralą 57 muzyczną bitwę Anno Domini 2013. Powiedz, jak się toczą wasze losy od tamtego czasu?
No jak już słyszeliśmy, gwiazdorsko, więc trochę się dzieje.
No,
Nie, dużo się dzieje, dużo koncertów, bardzo dużo koncertów gramy. No gramy przeszło 170 koncertów zagraliśmy w tamtym roku.
cudownie.
Więc to jest naprawdę spory wynik i tak naprawdę cały czas jesteśmy gdzieś w trasie, co nas już trochę też męczy. Mnie osobiście.
Biedacy.
Naprawdę jestem zmęczony, ale
To trzeba było nie wygrywać muzycznej bitwy, no.
no, chcieliśmy bardzo ją wygrać i się udało. I tak jak mówię, no dużo, dużo grania, teraz jeszcze jest płyta w zanadrzu, kończymy ją wreszcie masterować i wszystko tam się zbiega ku końcowi. No i mam nadzieję, że będzie jeszcze głośniej o nas.
A rzeknij, czy muzyczna bitwa to był taki mocny, wiesz co, wiesz co.
Znaczy, na pewno było mocne wejście, że tak powiem, w ten rynek.
Żeby nie używać słowa kop.
Tak, dokładnie. I na pewno to pomaga. I w każdym zespołom, które się jeszcze wahają, żeby wziąć udział, żeby się zgłaszały w kolejnych edycjach, jeśli takie będą.
A słuchaj, a powiedz mi o to na pewno, a powiedz mi, a jak u ciebie, w ogóle u was ta rywalizacja spowodowała co, że jesteście bardziej czy mniej skonsolidowani, czy to jest tak jak egzaminy, wiesz, jak się idzie na studia, to pierwsze egzaminy są najgorsze, później już człowiek przywyka do tego. To jest jednak nieprawdopodobny egzamin, bo trzeba najpierw, wiesz, zagrać na eliminacjach, tutaj nasi dziennikarze słuchają, czyli eksperci mówią, dobra, to chodźcie, a później już nie ma tam, że chodźcie, nie chodźcie, tylko ludzie, tak?
Mhm.
Trzeba swoich kumpli oraz kumpele namówić, żeby wysyłali SMS-y, no ale tak się nie da wygrać muzycznej bitwy. No, trzeba się spodobać. Jak to jest? Powiedz?
Tak, trzeba się...
Co się dzieje w środku artysty po takim przeżyciu?
No nerwy są ogromne. Przygotowania też są dosyć duże, bo tak naprawdę przygotowujemy się od powstania kapeli tak naprawdę, bo gdy gramy tych koncertów coraz więcej, tych fanów jest coraz więcej i wtedy też mamy ten elektorat, który nas słucha i ewentualnie wybiera, też większy. I nie ukrywam, że no niewątpliwie to nam bardzo pomogło, że mieliśmy tych fanów już przed samym konkursem sporo, bo nie ukrywam, jesteśmy kapelą, która już gra przeszło 5 lat, więc to jest już dość długo. No i co? I nerwy i tak były, chociaż jesteśmy ograni w dużych scenach i dużo w ogóle gramy, to nerwy są, no jest ten element rywalizacji, który sprawia, że spinamy się w środku i chcemy wypaść jak najlepiej.
No i że będziecie pamiętać do końca życia tę muzyczną bitwę, no.
No ja na pewno będę pamiętał.
<laughs> My was też. Proszę państwa, no.
Ale ja byłem grzeczny zawsze.
No tak, się odezwał aniołek Blondas jeden. Proszę państwa, to tak, ponieważ jak się gada o muzyce za długo, a się nie gra, to się robi nudno. To teraz Centrala 57, Życie za życie, a później o finale, który przed nami. Ale to już wtedy Ewa Zając i Wojtek Janicki. A teraz Centrala 57.
Unoszę się nad ziemią jak dym, po nocy czarny goni mnie cień. Pamiętam słowa, pamiętam sny, jakby już nigdy nie nadejść miał dzień. Wierzyłem kiedyś w słów twoich sens, wierzyłem, że nieważne jest mieć. Pamiętam słowa, pamiętam dni, gdy śmierć przestała straszna mi być. Życie na życie zmieniam, życie na życie, życie na życie, życie na życie zmieniam, życie na życie, życie na życie. Pytałaś mnie, czy nadszedł już dzień. Pytałaś mnie, czy stąsi to sen. Czy fala porwie, czy jutro też po zmroku znowu wstanie nasz dzień. Te słowa słodkie miały swój sens, twych ust łagodny, kojący dźwięk. Pamiętam, mówiłaś, że kochasz mnie, a ja spokojnym głosem, że wiem. Życie na życie zmieniam, życie na życie, życie na życie, życie na życie zmieniam, życie na życie, życie na życie, życie na życie zmieniam, życie na życie, życie na życie, życie na życie, życie na życie.
Tak, gra i śpiewa Centrala 57, aż przyjemnie czekać na nowy krążek, który Paweł tu już zapowiedział przed chwilą. A kiedy się ukaże jeszcze, powiedz, Paweł?
Tak szczerze mówiąc, chcieliśmy na początku marca, żeby wyszedł, ale no wiecie, jak to jest, pieniądze trzeba wszystkie pospinać i gdy zepniemy cały budżet, myślę, że wystartujemy z płytą, bo chcemy zrobić to naprawdę tak wow.
Czy nie masz jeszcze pomysłu? Wiesz co, no jak się nie udało na Dzień Kobiet, to na Dzień Dziecka może.
Tak, może.
No, grzecznie rozmawiamy.
Ja w zasadzie duże dziecko, więc wszystko okej.
Ewa.